Witajcie kochani, szczęść Boże, miło Was widzieć. Zachęcam Was do tego, żeby wyruszyć w pieszej pielgrzymce na Jasną Górę. No niestety w tym roku nikt z nas, czy prawie nikt z nas nie będzie miał możliwości przejść całej trasy z Legnicy do Częstochowy, ale będziemy musieli cieszyć się z tej formy pielgrzymki sztafetowej, która wydaje się w tej chwili najlepszym rozwiązaniem. Ale w związku z tym każdy medal ma dwie strony i dlatego z jednej strony martwimy się tym, że taką formułę musimy wybrać, ale z drugiej strony jest to też zachęta dla tych, którzy nigdy w pielgrzymce nie wyruszyli, albo zawsze bali się tych wielu dni na trasie, albo tego zmęczenia, albo tego wysiłku, albo tego, jak w zasadzie to wygląda, jak, jak się tam idzie, co tam się robi, jak, jak to wszystko przeżywać. I dlatego być może ten rok jest możliwością i ma sta- szansę stać się dla Was zachętą, żeby właśnie wyruszyć na ten jeden dzień, żeby dowiedzieć się o spotkaniu pielgrzymkowym. Tutaj na stronie internetowej będziecie mieli informacje o tych spotkaniach, które się odbywają w poszczególnych grupach. Poszczególni przewodnicy już dają informacje, kiedy organizują te spotkania. Warto pojechać na takie spotkanie, warto zobaczyć, o czym się rozmawia, kim są, którzy idą w pielgrzymce i właśnie być może w takiej formule nie wszyscy będziemy wyjeżdżali na urlopy, tym bardziej gdzieś za granicę. Dziwne będą znowu te wakacje i dlatego być może właśnie w tej dziwności któraś z Was zdecyduje się na to, żeby zrobić coś, o czym myślał, a na co nigdy nie miał odwagi i wyruszyć na jeden dzień pielgrzymowania do Częstochowy. Bardzo Was do tego zachęcam. Tym bardziej jeszcze większa, jeszcze większa możliwość czy zachęta yy, polega na tym, że w, na terenie jeszcze naszej diecezji będą tak zwane trasy dojścia. Wiemy, że taką trasę planuje grupa bolesławiecka, taką trasę planuje grupa zgorzelecka, to jest wszystko na naszym terenie, będzie można się do nich dołączyć, będzie można z nimi pielgrzymować, albo z nimi zostać, albo wrócić na noc do domu. Możliwości są naprawdę ogromne i to też jest szansa, okazja i możliwość, żeby zobaczyć, czym jest piesze pielgrzymowanie. To nie jest rajd, to nie jest sportowe wydarzenie, to nie jest tylko sama duchowa rzeczywistość, to jest coś, co łączy różne wymiary naszego życia. Bardzo Was do tego zachęcam, pomyślcie o tym, odwiedźcie naszą stronę internetową i mam nadzieję, że się spotkamy następnym razem. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego, z Bogiem, pa pa.
Duchu Święty, czekam, przyjdź, Duchu Święty, czekam, przyjdź, Duchu Święty, czekam, przyjdź, ześlij ogień, ześlij ogień.